Zjadłabym coś. Ale co?
Kochani, karmimy się tylko wdzięcznością.
Nie, jemy co upolujemy. Nakarm ciało światłem.
Złociutka, tylko detoks chlorofilowy.
A ja wolę prościej. Nowy skyr od legendarnego Danio. 100% składników z natury. Danio Skyr. Prosta metoda na głoda.
Zbuduj bohaterów filmu Auta. Zygzaka, Mańka, Złomka. Łącz, wciskaj, przykręcaj. Zmieniaj wygląd Zygzaka McQueena przy pomocy wyjątkowego klucza Clip Kids. Buduj, ozdabiaj naklejkami, pokoloruj tło, połącz, przykręć, zmieniaj. Modele do składania Clip Kids.
Nuda doskwiera, brzydka pogoda, tu w Pluszakowie czeka przygoda. Łatek zaprasza cię do zabawy. Są 3 prezenty. Jesteś ciekawy? Pluszaki rozrabiaki. Wydanie specjalne już w kioskach.
Ho, jaki słodki. Ti, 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 puci, puci.
A przysolić ci? Daj się zaskoczyć nowym pysznym smakom Alpen Gold z lekko solonymi migdałami lub chrupkami. Alpen Gold. Uśmiechnij się.
Là, tout de suite.
Je peux plus attendre. Mélange unique de chocolat et de caramel. C'est trop...
Céréales Lion, le plaisir sauvage.
Uwaga, w nowym numerze miesięcznika Auta. Super prezent, wyścigówka Miguel Alcantara, a w wydaniu specjalnym szpiegowski miotacz i odblaskowe naklejki. Auta z prezentami już w kioskach.
Nie chcę z szynką!
A ja chcę samą bułkę. A ja chleb z masłem.
Przestańcie grymasić. Człowiek wstaje o 17. Jeszcze było widno, żeby kupić na śniadanie świeże bułeczki, a wy tylko marudzicie darmo zjady.
No ładnie. Zapłaciłaś za prąd?
Każdy kuma.
Kom, kom.
Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Cześć.
Teraz Jogobella Owocowa Wyspa za złotówkę. Żabka. Bliżej.
Minionki w Stokrotce. Kolekcja runnersów i album z grami, a za 5 naklejek kubek z maskotką w niższej cenie. Kolekcja Minionki już w Stokrotce.
Odetchnij całym sobą!
Wow, nowa Coca-Cola zero cukru. Czy to najlepsza Coca-Cola ever?
Yes!
Yes! Yes!
Okej. Spróbować najpierw chcę.
Spróbować najpierw chcę.
Kolej na żubra.